Dużo, dużo rzeczy trzeba brać pod uwagę. Według mnie ważne jest przede wszystkim, ponieważ mówimy o sporcie, dziedzinę, którą dobrze znam, ważne jest dobrze dopasować charakterów, mieć zawodników głodnych, że tak powiem, gry, głodnych, by coś udowodnić. Ważne jest też oczywiście umiejętność dopasować. Muszą się zawodnicy dopasowywać do ligi, każda liga jest inna. Muszą się dopasowywać do stylu gry trenera, bo każdy trener też chce proponować inną grę albo ma inne wymagania od każdego zawodnika, więc to są takie dwie, trzy podstawowe rzeczy, żeby mieć nadzieję dobrze zbudować drużynę. Te wartości można przenieść do biznesu oczywiście. Tak, ciężka praca jest najważniejsza, dlatego wspomniałem przed chwilą o tej, mieć ten głód, głód gry, głód trenowania, nigdy nie być zadowolony do końca z tego, co się zrobiło. Trzeba zawsze starać się być lepszy z meczu na mecz, z dnia na dzień. Myślę, że w biznesie bardzo podobnie jest, że te cele, które sobie postawiamy, kiedy je osiągniemy, chcemy jeszcze więcej. I tak powinno być ogólnie nie tylko w sporcie i w biznesie, ale i w życiu. Najtrudniejszy moment, podejrzewam, że to kiedy miałem kontuzję. Wtedy było ciężko, ponieważ nie mogłem na co dzień robić to, co mi daje uśmiech, czyli grać w koszykówkę. Więc nauczyło mnie na pewno cierpliwości, nauczyło mnie to, że trzeba nawet w ciężkich chwilach dalej ciężko pracować, może w inny sposób. Więc wtedy dużo więcej czasu spędzałem na siłowni albo rzucałem na przykład siedząc na krześle pod koszem, co mi też gdzieś tam pomogło poprawić swój rzut, więc na pewno to jest moja też osobista cecha, zawsze widzieć szklankę półpełną, a nie półpustą. Wydaje mi się, że to jest bardzo ważne. Do koszykówki zachęcać można w ten sposób, że to jest sport drużynowy, więc zachęcam, żeby wszyscy grali razem, wszyscy wychodzili razem, dzielili się piłką, cieszyli się razem zwycięstwem albo wspierali się w porażce, więc to jest coś, co jest fantastyczne w sportach drużynowych. I ogólnie no, na pewno sport jest zdrowie, sport jest potrzebny. Bez sportu bym się też nie nauczył, jak żyć na co dzień, przemieszczać się w różnych, przeróżnych towarzystwach, więc na pewno sport jest potrzebny fizycznie, dla głowy, ale ogólnie też dla wychowania dzieci, więc jak najbardziej polecam, wspieram i proszę nawet, żeby wszyscy uprawiali jakiś sport.